Witam Państwa ponownie. To jest pierwsze śniadanie w toku. Jesteśmy po świętach Bożego Narodzenia, ale pomyśleliśmy sobie, że to jest świetna okazja do tego, żeby zastanowić się troszeczkę dłużej nad tym, co wiąże się ze świętami, a przynajmniej powinno się z nimi wiązać, czyli duchowe przeżywanie czy refleksja nad rzeczywistością.
Gdzie my jesteśmy, powiedz?
Upper Colo River Reserve.
Upper Colo River.
Upper Colo River Reserve.
Drugi dzień świąt.
Tak.
I my tak nie spędzamy święta, a nie gdzieś w mieście czy w domu, gdzie się ludzie przeważnie obżerają, nie?
Aryn!
O.
O, obżeramy się na powietrzu, proszę bardzo.
Ale zdrowo.
A nasze dzieci kąpią się w rzece.
Tam na, na, na Easter musimy pojechać.
No ale to musimy jeździć w takie miejsce.
Nie, no musimy... Jeszcze się denerwuję, jak on tam skacze.
Nie, nie, tam się nic nie stanie, ja tam byłam.
Gosiu, powiedz, jak mi się czujesz drugi dzień świąt na łonie natury.
Czuję, ach, czuję, Krzyś, że mam już, mam już pełny żołądek, już nic więcej nie wcisnę.
Niemożliwe.
Oh my God. Veronika, how do you feel? She does not feel anything.
Nie, niespecjalnie.
Szanowny Jureczku, no jak się czujesz dzisiaj w czasie drugi dzień świąt?
No czuję się chyba lepiej od ciebie, wiesz?
Nie, ja wam, ja wierzę, absolutnie.
No wczoraj miał wykład cały wieczór o tym, nie? No.
Łacie.
Także wiesz. No, tylko że to i tak inaczej.
No najgorzej to z tym dzwonieniem.
Straszna ilość materiału, olbrzymia ilość egzaminów, łady. To wiesz, jak ja teraz narodu, sześćdziesiąt osób.
Co?
Odga.
Proszę pani, dwie cykady do zjedzenia.
No gdzie uderzy? A w wodę uderzyła. No dobra, czekamy znowu. Na następny. Pyk piłek na wieczne. No, no, no. Jak się zna zasady, to wszystko. Nawet amerykański futbol jest entertainment.
Oj, show your muscles. Muscles. What was that?
Just another shell.
Jak się czujesz, Agutek, dzisiaj?
Dobrze.
Ślicznie wygląda.
Jesteśmy w domu.
Tak?
Ja zawsze ślicznie wyglądam.
Pamiętajcie, że one mają bardzo dużo żelaza, bardzo. I są bardzo zdrowe dla ludzi.
Dobrze, pamiętamy jest po...
Nie, on dobry grał. No. Na jakiej zasadzie on chodzi?
Co, co?
Żeby więcej nie łopy.
Ojej, a co to, a babcia miała ochotę?
No to na, kończy się nasz dzień świąteczny, tak?
Tak?
Już dalej nie idziemy?
Drugi dzień świąt.
Drugi dzień świąt, tak?
Idziemy drugi dzień świąt. Tak.